Laudetur, laudetur. Pewnym szokiem napełnił mnie artykuł Matczaka. Czytam jego felietony co tydzień w Wyborczej, z Wyborczej tydzień temu w sobotę. Bo on tak naprawdę był zatytułowany Teraz urwał my i to teraz urwał my było sformułowane pod adresem opozycji. Ta opozycja jeszcze nie stworzyła rządu. Ten rząd pewnie będzie blokowany do grudnia. Nie podjęła żadnych decyzji. Co zarzuca tutaj Matczak? Że już chęć upodlenia, poniżenia PiSu i jego elektoratu. To, co gość pisze wręcz, czyli tak, już tęczowe dni, tęczowe piątki, soboty, niedzielę, masturbacja, onanizacja dla przedszkolaków. Boże, co ten gość pisze? Dalej, urażająca konserwatywną wrażliwość, prawo do aborcji. To się i tak tego się nie da przeforsować, tam jest dość tych cymbałów z P S L u i tak dalej, żeby się nie dało przeforsować. Więc piszę o czymś, czego nie ma. A ja w opozycji widzę jedno. Cały czas głos, jak zrobić to, żeby te podziały zasypywać, żebyśmy się mogli dogadać, żeby miejsce było dla wszystkich. Jak zrobić to, żeby uzdrowić instytucje wydrążone i fasadowe, nie łamiąc nie tylko ducha prawa, ale i litery. A tego się chyba nie da zrobić. Żeby nie likwidować Trybunału Konstytucyjnego, nawet nie całkowicie pozakonstytucyjnej Rady Mediów Narodowych uchwałą i nie powoływać nowej, bo chodzi o to, że mają trwać instytucje będące dobrem państwa, wszystkich obywateli, a nie jak kurwa w jakimś Kazachstanie Borata czy Polsce Borata zmienianych z każdą ekipą. Nad tym się opozycja zastanawia. Jak zrobić porządek z mediami publicznymi, jak zrobić porządek z Trybunałem Konstytucyjnym, ale właśnie nie poprzez ich zawłaszczanie, tylko poprzez ich uzdrowienie. Przecież nie, nie da się przyjąć ustawy, w myśl której na przykład szefów zarząd Radia Polskiego Telewizji powołuje nie Sejm, nie tylko tak jak w przypadku B B C na przykład, delegaci uniwersytetów, stowarzyszeń twórców. Przecież taką ustawę natychmiast zablokuje Duduś. Trzeba będzie to zapewne zrobić tak, żeby minimalnie łamać literę prawa, w największym stopniu zachować ducha prawa. I teraz to, o czym pan Matczak mówi, czyli pomniki, że już, że wywiozą pomnik Kaczyńskiego w bardziej dyskretne miejsce, że on nie ma ulicy. I teraz powiem tak. Te pomniki na u mnie, w moim mieście, na placu Piłsudskiego, dawnym Placu Zwycięstwa, w tym momencie mają wdzięk kłykcin kończystych na sromie starej żebraczki lub wrzodu na nosie pijaka. Powiem tak, one zostały postawione w trybie okupacyjnym, czyli wywłaszczono miasto z jego przestrzeni, bo przypominam wam, że zgodnie z ustawą decyzje o pomnikach, nazewnictwie ulic, zgodnie z zasadą decentralizacji i samorządności, zasadą konstytucyjną, te prerogatywy należą do samorządu. A zatem wywłaszczono z Placu Zwycięstwa, które wojsko przyjęło. No wiadomo, przecież oczywiście jest to podstawowy pas startowy dla F trzydzieści pięć. I teraz panu Matczakowi powiedziałbym tak. Prawo cywilne, którego też uczę, mówi, że czynność podjęta dla pozoru, czynność podjęta w celu nadużycia prawa czy obejścia prawa jest nieważna. Artykuł pięć K C, artykuł pięćdziesiąt sześć K C i artykuł przepisy o pozorności. Uważam, że należy zwrócić się do sądu o uznanie tych decyzji administracyjnych za nieważne ze względu na wady prawne. Pozorność tych decyzji Celem których było obejście prawa, faktyczne wywłaszczenie i pozbawienie konstytucyjnych i ustawowych kompetencji samorządu. Potem należy rozpisać referendum w Warszawie, czy warszawiacy chcą tych pomników tam. Ja powiem tak, niech będzie ulica Kaczyńskiego, niech będzie pomnik. Na przykład na Woli, w okolicach muzeum, do powstania którego on się przyczynił. Ale jeśli musi stać koło Piłsudskiego, najlepiej go zasłonić i przysłonić. No zobaczymy, co powiedzą warszawiacy. Nieważność i bezskuteczność tych decyzji, z uwagi na te podstawy po prostu ogólnie cywilnoprawne, ale tak naprawdę to nieważność czynności prawnej z uwagi na pozorność, działanie w złym, w zły, w złym zamiarze, łamiące zasadę male nostro iure uti non debemus, łamanie zasad współżycia społecznego i próbę obejścia prawa. Przecież to są podstawy nieważności czynności prawnej, tu decyzji administracyjnej w całym systemie prawa. Ja rozumiem, że uraża to konserwatywną wrażliwość. A wiecie, jak moją wrażliwość urażają komisje Smoleńskie? No ciekawe, czy teraz likwidacja podkomisji smoleńskiej, czyli tego zgromadzenia trutniów, którzy na miliony wydy dziesiątki państwo polskie, pieprząc jakieś bzdury o parówkach, puszkach piwa, to obrażało moją niekonserwatywną wrażliwość. Te bzdety o piwie, o puszkach, o parówkach. Tak, tak, drodzy hejterzy, nie piszcie mi bzdur o Putinie, o tym, na ile rozpadł się Tupolew. Ja wiem, Putin zamontował elektromagnes, który ściąga także aluminium, magnes, elektron i lekkie stopy nieferromagnetyczne. Macierewicz tu powinien dostać Nagrodę Nobla z fizyki. Warczały automaty produkujące <laughs> hel i sztuczną mgłę, a ostatecznie, słuchajcie, wiadomo. Putin strzelał, Tusk trzymał wyrzutnię, a Komorowski podawał pociski. Ale dajcie sobie spokój z tym, drodzy hejterzy, tak jak i z nazywaniem mnie Żydem, bo konsekwentnie odpowiadam skrótem S P R L D, co też producent konsekwentnie usuwa. Ale pamiętajcie, u mnie zawsze, bo takim jestem gadem, dziesiątego kwietnia na śniadanie co jemy? Parówki. Co prawda nie popijam piwem od tych puszek, bo zaczynam wtedy dzień od czystego spirytusu. Ramen, ramen, ramen.